Dzień dobry. Dzisiaj krótki, mm, krótkie wyjaśnienie, omówienie tematu, który powraca regularnie mm, pod tytułem czy jest konieczne masowanie klatki piersiowej podczas masażu lomilomi. Yy, trochę przewrotny ten tytuł, czy jest konieczne masowanie. No, masowanie ciała się odbywa, ale ten temat wraca, pytają często kobiety, bo wiąże się to w ich mniemaniu i w ich rozumieniu z tym, że będę zajmował się piersiami. No i tu informacja, że zajmuję się klatką piersiową, a nie piersiami samymi w sobie. A dlaczego jest to tak istotne? Jest to tak istotne ze względu na cały układ limfatyczny człowieka, który jest fragmentem układu krążenia w okolicach piersi, wokół piersi, na mostku, klatce piersiowej, poniżej, powyżej obojczyka. Poniżej piersi znajduje się bardzo duża ilość naczyń limfatycznych, węzłów chłonnych, które w mojej opinii niedotykane często, niemasowane, nierozmasowywane są przyczyną wielu problemów, łącznie z problemami układu oddechowego. Wiąże się to trochę bardziej też z ruchomością barku. Przy obecnym stylu życia, przy funkcjonowaniu raczej w pozycji zamkniętej, przy promowaniu odzieży, która ogranicza ruch barku, sam biustonosz też ogranicza pewną ruchomość. Te struktury są raz, że mało elastyczne i w nich następuje wiele zastojów. A problem nieporuszającej się limfy to problem chorób. I klatka piersiowa, drogie panie, będzie przeze mnie zadbana z pełnym szacunkiem, z pełną uwagą i wszystkie te elementy pomiędzy piersiami, poniżej, cały dół żeber na pewno zostanie zadbany. Mięsień obojczykowo-sutkowy, wszystkie mięśnie i ścięgna i układ powięziowy poniżej obojczyka. Ja tym się zajmuję. Ale oczywiście tak, klatka piersiowa będzie masowana, tak jak i wszystkie inne części ciała, z należytą starannością i uwagą.
I proszę mi uwierzyć, jest to coś, co z perspektywy dotyku nawet daje bardzo duże rozluźnienie. A swoją drogą po takiej sesji też łatwiej osobom jest zrozumieć, w jakich miejscach istotnych należy samemu, czy można samemu wykonywać taki masaż na co dzień. Więc jeszcze raz z pełnym szacunkiem zapraszam i proszę nie mieć obaw. Do zobaczenia.